Siemaneczko, z tej strony Król Elfów i witam was w drugim odcinku serii Zagrajmy w Harry Potter i kamień filozoficzny. Dziś poznamy kolejne dwa zaklęcia. Kolejne dwa, zobaczę, czy dwa, czy może zrobimy krótszy odcinek, bo takie dostałem rady od, no może osób, które może znają się bardziej na gameplayowaniu niż ja. Taką radę dostałem, że po prostu krótsze filmy ogląda się lepiej niż dłuższe 30-minutowe. Chociaż możecie sami stwierdzić, jakie chcecie długie odcinki z Harry'ego Pottera. No, teoretycznie możemy zrobić tak, że dzisiaj poznamy jedno zaklęcie i następnie zakończyć odcinek i następne zaklęcie poznamy w kolejnym odcinku. Ale dobra, to zobaczymy, jak to nam pójdzie. No teoretycznie coś tam nam teraz się tu powinno otworzyć. No nie wiem, czemu się nie otwarły. Co za chamstwo. Chamstwo w państwie. Chyba że inaczej to zrobimy, tak. O.
You're early for the lesson, Harry, but I'll teach you a new spell I've learnt on my own. The spell I learned is Alohomora. It will open magically locked things, but don't get into any mischief. This is the symbol for Alohomora. When I stop, hold down the mouse button and make the same pattern.
No dość trudny symbol. No zobaczymy, jak nam pójdzie.
Then let go of the button.
Ale tak jak powiedziała Hermiona, zaklęcie te służy do otwierania tajemniczych skrzynek, tajemniczych drzwi. Nie służy do psik... Oj, ach, ta moja prędkość. Nawet całego zaklęcia nie skończyła. Trzeba przyspieszyć. Tamte zaklęcie było trochę łatwiejsze.
Marvellous! You're very good at this, Harry.
To było tylko jeden kierunek, a tutaj teraz mamy kilka kierunków, więc
Great, Harry. I'm sure Professor Flitwick would give you 5 house points for that charm.
taki ostro do hamowania.
You're getting the hang of this.
Dobra, jedziemy, jedziemy, jedziemy. Tutaj za szeroko, zakręt 90 stopni, tu przyspieszenie, tu znów. Tak, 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 tak. Uda się zdobyć te 65. Oj, coś czuję, że trudno nam będzie tutaj zdobyć wszystkie punkty.
Fantastic work, Harry.
Jeszcze jedno, w poprzednim odcinku znaleźliśmy jedną kartę podczas lekcji latania u Madame Hooch i nie pokazałem wam jej, zaraz wam ją pokażę.
That was really well done, Harry. Professor Flitwick would award you at least 10 house points. You're getting the hang of this.
Za szeroko wyjeżdżam trochę i trochę tracimy na tym, ale może się uda przejść. No dawaj, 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 jest! Czy zdobędziemy wszystkie punkty możliwe do zdobycia tutaj?
Marvellous! You're very good at this, Harry. Professor Flitwick will be very pleased with that attempt, Harry. I'm sure he'd give you 15 house points.
Dziękuję.
You're getting the hang of this.
Teraz będę cicho, bo się muszę skupić. I czy będzie 95? Nie, no 2%, no. No niestety, tak to bywa.
You nearly had it that time.
30 punktów. Zaraz zobaczymy, jak to wygląda w klasyfikacji generalnej.
Now you try using Alohomora. We still have a few minutes before the charms lesson. That door in front of you is magically locked. Cast Alohomora to open it.
Zaraz, czekajcie, wam pokażę. Tracimy 25 punktów do Slytherinu. A teraz wam pokażę tą drugą kartę, którą znaleźliśmy. Jest to Merlin, średniowiecze. Najsławniejszy czarodziej wszechczasów, niekiedy nazwany księciem magów, należał do świty króla Artura. Pewne niektóre osoby znają tą postać. Merlin, czy czasem nie było serialu?
You've got it.
Przygody Merlina, czy coś takiego?
Now, can you find the two secrets in this room?
Tak mi się zdaje. Ale tam był młody chłopak. To były o nim przygody? Możecie potwierdzić, bo nie interesuję się akurat tym serialem. Nie interesowałem się tym serialem. A tutaj mamy trzecią kartę, jaką znaleźliśmy. Trzecią z 25. Dość łatwy, chociaż może nie dość łatwy sposób. Kto by się skapnął, żeby tam rzucić na rycerza na rycerza rzucić zaklęcie. Tilly Toke, 1903-1991, oznaczona orderem Merlina pierwszej klasy za ratowanie życia ofiarom wypadku w Ilfracombe 1932, gdy smok zaatakował plażę pełną ludzi. Bohaterka też by dostała w Polsce pewnie tą białą gwiazdę, czy jak to tam się nazywa, od Komorowskiego. Dobra, kontynuujemy naszą grę. Mamy teraz taki właśnie taki, jak to nazwać?
If you're done admiring yourself, Harry, take a look at that magical chest.
Wcześniej poznaliśmy teorię, teraz mamy praktykę. Praktyka w wykonaniu Hermiony.
Cast Alohomora to unlock it.
Przyszła mini nauczycielka. No to jest dość krótka lekcja. A za lusterkiem mamy żabkę czekoladową w dodatku.
Okej, dalej mamy lekcję jeszcze? Dobra. W poprzednim odcinku mówiłem co nieco o Harrym Potterze. Może w tym odcinku dalej będziemy o nim kontynuować rozmowę. Może powiem wam, dlaczego Voldemort zabił rodziców Harry'ego. No bo to w tej części można wytłumaczyć. Chociaż Harry Potter o tym dowiaduje się...
Charms class is through this door.
Chociaż Harry Potter dopiero dowiaduje się o tym w piątej części. No niestety nie otwarły mi się tutaj te drzwi. Szkoda. Niestety tam karty... A nie, dobra, jest. Musieliśmy umieć zaklęcie Alohomora. I mamy tajemnicze skrzynki. A spójrzcie. Gra może się wam wydawać dość łatwa. Jednakże mamy tutaj planszę, gdzie jest dość trudne. Przynajmniej dla młodszych widzów. Bo będą plansze typu, gdzie musimy się skradać za Flitwickiem i czasami to ja nawet tam się kuję po kilka razy. No ale no... Co to byłaby za frajda, jeżeli gra byłaby łatwa do przejścia. Jesteśmy na kolejnej lekcji zaklęć i uroków.
Welcome, young wizards. I am Professor Flitwick, and today you will learn the levitation spell Wingardium Leviosa.
Kolejny punkt do zdobycia.
Observe the correct Wingardium Leviosa symbol.
Haha.
When I stop, hold down the mouse button and follow the pattern, then release the button.
Dobry. To będzie dość łatwe. To powinno nam się udać, tylko muszę mieć prosto ręka. A z tym może być już problem. Aj, zaśpie 3% brakło.
A dazzling effort, Mr. Potter. 5 points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Pewnie teraz mi się uda zrobić... A nie, teraz nie uda mi się zrobić 95. Nie ma bata. 85. Mimo że tyle błędów zrobiliśmy.
That was first rate, Mr. Potter. 10 points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Okej, profesorze. O, tu powinno być teraz 95. Nawet setka. Aj, 98. I ostatnie. No pewnie teraz mi się nie uda.
That was first rate, Mr. Potter.
Stres mnie zeżre przed klasą.
15 points for Gryffindor. Let's continue with the lesson, Mr. Potter.
Czyżby, czyżby? Perfekto! 97! Maksymalne punkty dla naszego domu zdobyte.
That was first rate, Mr. Potter. 20 points for Gryffindor.
Teoretycznie Harry Potter był najlepszy właśnie w zaklęciach i urokach i obronie przed czarną magią. Bardzo kiepski był w zielarstwie i w eliksirach.
You may now enter the Wingardium Leviosa challenge to practice the spell. Follow me, Mr.
Oczywiście lekcje eliksirów też tutaj mamy, ale to w późniejszych odcinkach.
Potter.
Jeżeli zauważyliście również, profesor Flitwick
Cast Wingardium Leviosa on that statue, then move it onto that large plate.
zmienił się podczas przygody Harry'ego Pottera. W pierwszych dwóch częściach wygląda właśnie w tej wersji, a później został w filmie zmieniony w dość innego mężczyznę. No, też niski, jednakże bardziej taki, jak to nazwać, miał czarne włosy, krótkie włosy, był, można powiedzieć, był dojrzałym mężczyzną w wieku 30 lat, gdyby nie ten wzrost.
Well done! Now go and collect the challenge stars. I'll meet you at the end. Good luck, Mr. Potter.
Dlaczego zmienili tą postać? Nie wiem, byłoby fajnie, gdyby wyglądała tak do końca, no ale no niestety. I teoretycznie w filmie później ta postać była też również, jak to nazwać, dyrygentem chórku szkolnego. Więc jak widzicie, postać została zmieniona jedna, a grała to dwie postacie. Dobra, udało mi się ich zabić. Czasami to tak wygląda, że leżą, a dalej żyją. To też są takie skurczybyki, trzeba na nich uważać. Ale również, jeżeli zauważyliście, tutaj w filmie doszły zmiany w głównej postaci. Chodzi mi tutaj o samego dyrektora Hogwartu, Albusa Dumbledora, który również został, jak zauważyliście, w trzeciej części mieliśmy już innego Albusa Dumbledora, takiego bardziej żywego, takiego bardziej, można powiedzieć, młodszego, w cudzysłowie oczywiście, ponieważ Albus Dumbledore był młodym, znaczy nie, jak to nazwać? W cudzysłowie to można powiedzieć, ponieważ no nie byłby zbyt młodym czarodziejem. Teoretycznie nie wiem, ile Albus Dumbledore miał lat. To było dla nas zagadką. <clears throat> Praktycznie żył on dość długo, ponieważ no, miał eliksiry życia, o których się dowiemy w właśnie tej części. Ale w filmie ona została zastąpiona przez nową postać, dokładnie w Harrym Potterze i Więźniu Azkabanu, ponieważ aktor, który grał Albusa Dumbledora w pierwszych dwóch częściach, niestety, ale zmarł. I trzeba było go zastąpić jakimś innym, no niestety.
Jednakże dla mnie Albus Dumbledore z części 3, 4, 5, 6 i 7 razy 2 był na... O nie, 7 razy 2 nie, 7. Bo tam występował jeszcze w siódemce, w szóstce umarł. Był najlepszym Albusem, był lepszym aktorem, którym grał. Bardziej pasowała po prostu dla niego ta postać, bo nie wyobrażam sobie, jak Albus Dumbledore, który grał w pierwszych dwóch częściach, miał walczyć w piątej części z Lordem Voldemortem w Ministerstwie Magii. No cóż, to jest moje zdanie. Dobra, powróćmy do gry. Widzimy, że w tej części mamy do wykorzystania... To kamu dać. Czekajcie. Bo... Aha, tam, dobra. No widzicie, Harry Potter się męczy. Dobra, nie będziemy kończyć tej lekcji tutaj dzisiaj do końca. Po prostu przerwiemy sobie, gdy znajdziemy jakiś zapis. Nie chcę robić po prostu dłuższych odcinków. Okej, jest. Drzwi otwarte. Kolejna skrzyneczka leci. Dobra, miałem gdzie pogadać o Harrym Potterze, ale no niestety nie wiem, ile nam zostało czasu. Czyli tak jak wspominałem, to może powtórzmy sobie to, co było w poprzednim odcinku, chociaż nie wiem, czy wszystko powtórzyłem dla was. Jeszcze czekajcie, bo tutaj są fasolki Bertiego Botta. Harry Potter ma 11 lat w tej części. 11 lat mieszka z rodzicami przybranymi Dursleyami. Mieszka tak dokładnie swoją ciotką, która była, tak to była siostrą Harry'ego matki. Niestety rodzice Harry'ego zginęli dość, może nie dziwny sposób, nie dziwny, dość brutalny sposób można to nazwać, ponieważ no, zginęli z rąk z największego, najniebezpieczniejszego czarnoksiężnika, Lorda Voldemorta, zwanego również Tomem Marvolem Tom Marvolo Riddle. Tak to ładnie brzmi. Niestety wujkowie powiedzieli Harry'emu, że... A może kontynuujemy tę grę. Powiedzieli Harry'emu, że jego rodzice zginęli w wypadku, przez 11 lat żył w kłamstwie, aż do pewnego czasu, gdy do jego domu przychodzi wielki, ogromniasty człowiek zwany Hagrid, a dokładnie przychodzi do niego w jego dniu urodzin, dokładnie o 24:00, tak jak to było w filmie. W książce chyba nie ma podanej dokładnej daty.
I oznajmia mu, że jest czarodziejem. Harry tym zdziwiony, myśli, że to są jakieś tam żarty i takie tego typu. Aż wreszcie tam zaczyna obwiniać, zaczyna się kłócić i tak dalej, i tak dalej. I Harry ucieszył się, że... Jak to można powiedzieć? Ucieszył się, że wyjeżdża z domu wujków, ponieważ no, był tam źle traktowany, mieszkał pod schodami. Był traktowany bardzo, bardzo źle, chodził w starych ubraniach, ubraniach Dudleya, które nie pasowały dla niego, ponieważ Dudley był 3 razy większy od Harry'ego. Ups, chyba nie tu, dobra. No i tak się zaczęła przygoda. I w poprzednim odcinku była cutscenka, gdzie Ron, Hermiona i Harry spotkali się w pokoju Gryffindoru i dowiedzieli się na temat wkradnięcia do banku Gringotta, do krypty 713. A krypta 713 to krypta, w której Harry Potter i wraz z Hagridem był dzień przed rozpoczęciem się roku szkolnego. No i tu się zaczyna zagadka właśnie, co w tej krypcie się kryło i co to za rzecz, która ma być bezpieczniejsza w Hogwarcie. No cóż, dowiemy się. Praktycznie większość z was wie, co i jak się działo, co i czemu było tak się działo i tak dalej, i tak dalej. Jeszcze tutaj widzę skrzynkę. I tak się przedstawia właśnie początek całej serii Harry'ego Pottera. I jeszcze jedno. Wraz z śmiercią rodziców Harry'ego Pottera, można powiedzieć, że w cudzysłowie powiadam, Lord Voldemort również umarł. W cudzysłowie powiadam, bardzo dużym cudzysłowie, żeby nie oskarżaliście mnie tutaj o jakieś błędy w fabule i takie te pierdoły. Ponieważ z dalszych części dowiecie się, czemu ten wielki cudzysłów jest dla mnie taki ważny. I co? To by było na tyle. No, teoretycznie Lord Voldemort gdzieś żyje i próbuje powrócić do życia. Dlaczego, jak i czemu?
Congratulations, Mr. Potter. You completed the challenge.
Jak to jest możliwe, dowiecie się z kolejnych odcinków.
You've collected all the challenge stars.
Z kolejnych serii, można tak powiedzieć.
20 points for Gryffindor. Now, off you go.
<coughs> Przepraszam. Dobra, no i teoretycznie skończyliśmy kolejne lekcje. Zakończyliśmy, można powiedzieć, pierwszy dzień w Hogwarcie.
Ponieważ to chyba będzie na tyle. Chociaż tutaj nie widać zmiany dnia i nocy i dnia. Jednakże można tak powiedzieć, że po tylu lekcjach, no bo lekcje zaklęć i uroków, obrony przed czarną magią, latanie, to jest trochę tych lekcji już mieli. Jak na Hogwarts to jest dość sporo. No nie, żartuję, nie wiem, jak tam był plan budowany, ale nie mieli tam jakoś tam napiętego planu. Znajdź 3 ukryte karty czarodziejów. Ale to już w przyszłym odcinku. Tak jest. Ja się będę z wami żegnał. W kolejnym odcinku poopowiadam wam co nieco o czym tam, o czymś tam. Jeżeli coś mi wpadnie do głowy, to wam popowiadam. Jeszcze nie wiem o czym. Ale ja zapraszam was do oglądania moich serii, nie tylko Harry'ego Pottera, ale również Alpha Protocol, Batman Arkham Asylum, F1 1979 na R-Factorze. No i właśnie serii Harry'ego Pottera. Zapraszam również na fanpage'a. Ja się będę z wami żegnał. Do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Siemanko, cześć.